Cześć, witam Cię w kolejnym filmiku, tym razem ze statyki. Dzisiaj zajmiemy się środkiem ciężkości figur płaskich, więc najpierw szybko co to jest. Ogólnie pojęciem środka ciężkości nazywamy taki punkt, do którego możemy sobie zredukować całą figurę i na tym punkcie tylko operować. Jest to taki punkt obdarzony masą i tak naprawdę na którym się wszystko dzieje i teraz w statyce i potem też w dalszych dziedzinach nauki też nam się przyda i na fizyce też między innymi to się znajduje. No ogólnie chodzi o to, że tak jak każda jakaś tam masa taka elementarna jest przyciągana w dół, to możemy sobie powiedzieć, że zamiast tych wszystkich mas możemy je sobie zredukować i stworzyć taką masę z dużym G i to generalnie to się robi. Trzeba wyznaczyć współrzędne takiego punktu najczęściej. No to sobie zróbmy. Współrzędną x-ową i y-ową liczymy oddzielnie. I taka współrzędna x-owa to jest suma odległości x razy pola danej figury. Tak jak tutaj mam taki przykład. To jest figura, którą, jak widzimy, można podzielić bardzo dowolnie. Możemy ją sobie podzielić tu i tu, możemy ją sobie podzielić tak i tak, możemy sobie policzyć całość i odjąć ten wycinek. No jest propozycji wiele. I tutaj na górze to coś, to x razy pole, to się nazywa moment statyczny danej figury płaskiej. Uwaga, względem osi y, bo x to jest odległość od osi y, dlatego to jest moment statyczny względem osi y. W y jest odwrotnie, mamy współrzędną y-ową, a to się nazywa moment statyczny względem osi x. No i ja zaproponuję sobie taki oto podział. Prawda, wyznaczam, bo wiemy, że to są takie prostokąty, więc ich środki ciężkości są na przecięciu przekątnych. Troszkę nieudolnie je tutaj zaznaczyłem, narysowałem, ale grunt, żeby było wiadomo, o co chodzi. Dalej analitycznie to wyjdzie. No i co? Po pierwsze policzyłem sobie sumarycznie wszystkie pola, bo to mi się pojawia na dole we wzorze. Sumarycznie wszystkie pola, no to to trudne nie jest. Współrzędną x-ową środka, mówię, że to jest moment statyczny względem osi y, więc to jest pole tego, czyli 6, razy współrzędna x-owa tego, czyli tutaj na x-ach jest 1,5. Dodać 2, pole tego, razy 4,5, bo 4,5 to jest współrzędna x-owa tego środka ciężkości. Potem dodać 10 razy 2,5, bo 2,5 to jest współrzędna x-owa tego środka ciężkości. No i to wszystko tutaj dodaję, dzielę przez 18, wychodzi tyle. W przypadku y jest bardzo podobnie, też sobie mnożę pole razy odległość, pole razy odległość, dzielę przez sumę pól, wychodzi mi tyle. No i na koniec mogę sobie to zaznaczyć, znowu trochę nieudolnie, ale pi razy oko będzie to tu, a ten punkt ma takie współrzędne. No i tak to się robi. Dziękuję bardzo, szybko egzamin zaliczony, dziękuję.